Producent szczepionki nie nadąża z realizacją zamówień. Z Waszyngtonu Marcin Wrona.
Kilkusetosobowy tłum, zmęczenie i wiele godzin oczekiwania, ale nikt nie narzeka, bo to pierwsza w Baltimore szansa na szczepienie przeciwko świńskiej grypie.
We got the regular flu shot, so we figured we had to get the H one N one shot because it's becoming a pandemic.
Zaszczepiłyśmy się z mamą przeciwko zwykłej grypie. Postanowiłyśmy też przyjąć szczepionkę przeciwko świńskiej, bo to już prawdziwa pandemia. Do wielu amerykańskich stanów szczepionka jeszcze w ogóle nie dotarła, a amerykańskie Centrum Kontroli i Zapobiegania Chorobom poinformowało właśnie, że do końca miesiąca nie uda się wyprodukować zapowiadanych czterdziestu milionów szczepionek. Będzie ich o dziesięć milionów mniej. Takie doniesienia sprawiają, że przestraszonych chętnych szybko przybywa.
Basically today we obviously have a very large turnout.
Mamy wręcz oblężenie, tylko dziś zamierzamy zaszczepić ponad tysiąc osób.
We're expecting to serve over a thousand people.
U nas dostępne są wszystkie trzy szczepionki przeciwko grypie.
We're offering all three influenza vaccines, namely seasonal.
W zależności od stanu zdrowia i wieku pacjenci dostają albo zastrzyk, albo spray do nosa. Przede wszystkim szczepionkę dostają pacjenci będący w jednej z pięciu grup ryzyka. Kobiety w ciąży, opiekunowie dzieci do szóstego miesiąca życia, pracownicy służby zdrowia, pacjenci między szóstym miesiącem a dwudziestym czwartym rokiem życia i dorośli do sześćdziesiątego czwartego roku życia cierpiący na przewlekłe choroby.
It did not hurt at all.
Wcale nie bolało.
I decided to take it 'cause I have um, chronic asthma and I really need it.
Zdecydowałam się zaszczepić, bo mam przewlekłą astmę. Naprawdę tego potrzebuję. Szczepionka budzi nadzieję, ale też duże obawy, bo pracowano nad nią w pośpiechu i w pośpiechu wprowadzano ją na rynek.
This vaccine has not been tested either for safety or for efficacy by the admission of the people who made it.
Ta szczepionka nie została przebadana pod względem bezpieczeństwa ani skuteczności. Została dopuszczona do użytku tylko na podstawie zapewnienia, że zeszłoroczna szczepionka była bezpieczna.
They, they got a U S F D A approval by saying that last year's flu vaccine was safe.
Ale profesor Andrew Pękosz, urodzony w Ameryce syn polskich imigrantów, który od miesięcy zajmuje się nową grypą, zapewnia, że szczepionka jest bezpieczna i potrzebna, bo tylko co dziesiąty Amerykanin jest odporny na nowy wirus.
While the disease is not different from seasonal flu, we expect a lot more people will get sick unless uh, the vaccine is taken by a good portion of the population.
Choć sama choroba nie różni się od zwykłej grypy, to spodziewamy się dużo większej liczby zachorowań, jeśli znaczna część społeczeństwa nie weźmie szczepionki. Świńska grypa zabiła już w Stanach Zjednoczonych osiemdziesięcioro sześcioro dzieci. Część z nich, zanim trafiła do szpitali z nową grypą, była zupełnie zdrowa. Szczepionka przeciwko świńskiej grypie budzi obawy, choćby dlatego, że jest nowa. Ale mimo to Ameryka szczepi się na potęgę, bo strach przed świńską grypą jest znacznie większy niż obawa przed nową szczepionką. Marcin Wrona, Fakty Baltimore.